Cześć moi drodzy, witamy was serdecznie na kanale Obstawiamy Taśmy. Jak zawsze na sam początek wielka prośba o zostawienie łapy w górę pod tym filmem, subskrypcja mile, mile widziana, także dziękujemy serdecznie. W poprzednim miesiącu całkowity wynik naszych typów widzicie tutaj. Oczywiście jak z tego wynika przegrałem rywalizację, wpłaciłem 300 zł na cel charytatywny i widzicie tutaj teraz potwierdzenie, żeby nie było, że jesteśmy gołosłowni. No i dzisiaj zaczynamy nowy miesiąc, Liga Mistrzów, więc oczywiście mamy tasiemki, dobry początek miesiąca z Ligą Mistrzów. Zanim Liga Mistrzów to co?
Promocja.
Promocja, słuchajcie, jeżeli nie macie konta w Betclicu, możecie zagrać kupon bez ryzyka. Wystarczy, że konto założycie z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, użyjecie kodu promocyjnego obstawiamy 50 i możecie sobie stworzyć pierwszy kupon za 57 zł. Jeżeli nie wejdzie, wraca do Was 5 dych, kasę możecie wypłacić. Jeżeli kupon wejdzie, również możecie wszystko od razu wypłacić, nie trzeba grać dalej. Świetna promka dla nowych graczy? Świetna. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, pierwszy komentarz pod tym filmem. No i lecimy z konkursem.
No właśnie, ze świetnych rzeczy jest jeszcze konkurs, czyli 50 zł do wygrania w Betclic. Musicie subskrybować kanał, dać łapkę w górę pod filmem i podać dokładny wynik i minutę pierwszego gola w meczu pomiędzy Liverpoolem i Ajaxem Amsterdam.
Tak, typujecie do godziny 21, o ile się nie mylę. Komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez loginu gracza na Betclic nie biorą udziału w zabawie, czyli konkursowy standard. I zaczynamy dzisiaj od mojej taśmy, mam 6 zdarzeń. Aha, robimy tak jak tydzień temu, że jakby 2 dni sobie na jeden film robimy. Łączymy sobie wtorek i środę z Ligą Mistrzów, tak, dokładnie.
Z Ligą Mistrzów.
Ja przekornie, mimo że jest Liga Mistrzów, zaczynam od pierwszej polskiej ligi i gram sobie tutaj, że Miedź Legnica strzeli minimum jednego gola w spotkaniu z ŁKS-em Łódź. Oczywiście ŁKS jest tutaj mocnym faworytem, ale coś im się popsuło od 3 spotkań. 3 ostatnie kolejki to tylko jeden punkt na koncie ŁKS-u, natomiast Miedź zaczęła fajnie grać. Dwie ostatnie kolejki to 2 zwycięstwa, 6 strzelonych goli, tylko 2 bramki stracone. No i wydaje mi się, że tutaj powalczą. Możliwe, że w ŁKS-ie coś się zacięło, nie mówię. Oni są oczywiście tutaj faworytem, ale widać jakiś lekki spadek formy, też mieli 2 wylewy w obronie, więc może tutaj jakiś bubble znowu się trafi. Daję sobie po prostu po 1,57, dla mnie jest naprawdę spoko, że Miedź huknie minimum jednego gola. I teraz już Liga Mistrzów. Atletico z Bayernem, both team to score po kursie 1,59. Oczywiście Bayern ma zagrać sobie lekko przemeblowanym składem, mają odpocząć ci najlepsi, nie będzie na 99% Lewandowskiego. A Atletico musi walczyć, bo no, jeszcze nic pewnego dla nich tutaj nie ma. Muszą walczyć. Oni są na drugim miejscu oczywiście, ale mają tylko 2 punkty przewagi nad Lokomotivem. Gdzieś tam Salzburg może jeszcze ich postraszyć. Więc gdzieś tutaj nie martwię się o gola Atletico, ale Atletico traci dużo goli. 7 goli jak na Atletico w 4 spotkaniach to sporo.
To sporo.
Oczywiście sporo i wydaje mi się, że nawet troszkę przeroszadowany Bayern jest tutaj w stanie huknąć gola, więc po 1,59 sobie to biorę. Gdzieś tam rezerwowi na pewno też będą chcieli się pokazać i wykorzystać swoją okazję, jak to zawsze w takich sytuacjach bywa. Dalej.
Bayern Ligi Mistrzów nie odpuszcza nigdy.
No właśnie, mimo tego, że będą lekkie roszady, to tutaj Flick swoich żołnierzy wysyła i mają wygrać mimo wszystko spotkanie.
No wiadomo, że nawet drugi skład Bayernu to jest w ogóle...
No właśnie, dokładnie, dlatego tutaj both team to score. Dalej mam Marsylia z Olympiakosem i tutaj daję Marsylię lub remis i poniżej 4,5 goli. Tak, Marsylia 0 strzelonych goli w tej edycji Ligi Mistrzów.
0 punktów, więc no, wyglądają jak kupa po nie wiem, dobrym chlaniu. Ale tutaj wydaje mi się, że w końcu będzie to przełamanie. Oni fajnie zagrali w poprzedniej kolejce swojej francuskiej ligi i wydaje mi się, że tutaj kulną nawet ten Olympiakos. Wydaje mi się, szczerze mówiąc, że ich kulną, ale gdzieś tutaj się zabezpieczam tym remisem i underkiem goli. No wydaje mi się, że dużo nie postrzelają, bo i jedna ekipa i druga ekipa łącznie w 8 meczach jeden strzelony gol, więc <laughs> nie są to mega ofensywy i wydaje mi się tutaj, że Marsylia bierze komplet punktów, a że na pewno tego spotkania nie przegra i że maksymalnie te 4 gole będą w meczu i na to jest 1,44, czyli taki naprawdę bezpieczny moim zdaniem kursik.
No kiedy jak nie teraz, no Marsylia tylko z Olympiakosem może tu powalczyć.
No kurde. Muszą powalczyć. Dalej Atalanta połowa koniec, czyli jeden z moich ulubionych zakładów, które są najbardziej zdradliwe, ale i tak to gram. Daję po prostu tutaj, że Atalanta będzie prowadziła do połowy i całe spotkanie wygra. Atalanta, która ma ogromne szanse cały czas na wyjście oczywiście z fazy grupowej Ligi Mistrzów. Liverpool pierwszy 9 punktów i gra z Ajaxem, który jest drugi, ma 7 punktów, Atalanta 7 punktów, Midtjylland oczywiście tam sobie adios już dawno zrobiło, mają 0 punktów i na pewno Atalanta podbudowana tym zwycięstwem z Liverpoolem. Oczywiście dostali w trąbę w lidze w poprzedniej kolejce, już wam mówię z kim, bo nie pamiętam, z Weroną 2-0 na własnym boisku, ale gdzieś tam myślę, że to wszystko było wkalkulowane i tutaj znowu pokażą to swoje najlepsze oblicze ze słabiutkim, jakby nie patrzeć, Midtjylland. Moim zdaniem prowadzenie do połowy, bo rzucą się na nich od początku i spotkanie wygrają. Na to jest 1,57, a na samo zwycięstwo jest 1,20, więc to nie ma co się oszukiwać, że takie połowa koniec to podbijanie kursu po prostu pod faworyta. Słucham pana.
No zwłaszcza, że Duńczycy, oni w lidze teraz bardzo słabo stoją, przegrywają swoje mecze. Dlatego niewykluczone, że jako, że oni nie mają szans ani na awans do Ligi Mistrzów, ani już nawet do Ligi Europy, no to ten mecz odpuszczą.
To odpuszczą sobie właśnie, więc tutaj biorę 1,57 na to, że Atalanta połowa koniec. Dalej, i to już spotkanie ze środy. Mamy Both Team to Score w meczu United z Paris Saint-Germain po kursie 1,52. No oczywiście trzy zespoły mają po 6 punktów i tu każda zdobycz punktowa się liczy. Tu nie będzie murowania, bo tak naprawdę, nie, przepraszam, United ma 9 punktów, a Paris Saint-Germain ma 6 i Lipsk ma 6, więc tutaj dla nikogo jeszcze nic pewnego nie ma. Nawet dla United nie ma nic pewnego, bo się wywalili na tym Basaksehirze na wyjeździe, tak to by mieli już spokojną głowę. A tutaj będzie jeszcze walka i wydaje mi się, że będzie to walka ofensywna. Wydaje mi się, że obie ekipy strzelą minimum jednego gola. Obie ekipy sporo tracą, bo United dwa gole z Southampton, Basaksehir nawet im strzelił u siebie, dalej stracili gola z Evertonem, na wyjeździe z Basaksehirem też, jeżeli chodzi o Paris Saint-Germain, no to tracili dwa gole z Bordeaux, trzy gole z Monaco, stracili też gola oczywiście z Lipskiem, nawet dwa, bo przegrali to spotkanie. No wydaje mi się, że both team to score będzie, bo nie ma monolitów ani po jednej, ani po drugiej stronie w defensywie, więc dorzucam 1,52. I na koniec overek rzutów rożnych. Oczywiście będziecie mnie hejtować za te rożne, jeżeli nie wejdą, ale ja tak bardzo je lubię, a jak widzę linię 8,5 po kursie 1,85, to po prostu nie mogę odpuścić. I też mi się wydaje, że tutaj w meczu Dortmundu z Lazio będzie pojedynek o pierwsze miejsce. Tak rozmawialiśmy przed nagrywaniem, że to pierwsze miejsce naprawdę dużo daje, bo na pierwszym miejscu są faworyci i gdzieś tam będzie losowanie zespołów z pierwszego miejsca, które będą się mierzyły z zespołami z drugiego miejsca, więc to się naprawdę opłaca. I też mi się wydaje, że tutaj nie będzie murowania. Oczywiście Dortmund i Lazio najprawdopodobniej sobie wyjdą z grupy, bo dalej jest Brugia, która traci 4 punkty do samego Lazio. Ale wydaje mi się, że będzie tutaj ofensywnie, będzie fajnie. Dortmund ostatnio przegrał w lidze. Na pewno będą chcieli się pokazać mocno, na pewno będą chcieli się zrewanżować za to 3-1 z Lazio. No, 9 rogali, zróbcie to i zamykamy tym betem piękny, piękny kupon z kursem łącznym 15,87, 870 zł do wygrania i to są moje propozycje, moje przemyślenia oczywiście własne, także lecimy do taśmy tu pana obok.
Gitara. Tak, no kanał typerski znowu leci trochę mniejszym kursem, ale wydaje mi się, że pewniejszym.
Już sobie patrzę, już sobie właśnie też odpalam tutaj kuponik, żeby być na bieżąco i lecimy.
Dobra, zaczynamy od meczu Lokomotivu Moskwa z Salzburgiem. Tutaj gramy to, że obie drużyny strzelą gola. Lokomotiv Moskwa grał u siebie z Atletico, grał u siebie z Bayernem, za każdym razem strzelił bramkę. Salzburg, oni muszą wygrać, żeby jeszcze się w ogóle liczyć w grze o Ligę Europy. No mają nawet szansę jeszcze na awans do fazy grupowej Ligi Mistrzów przy sprzyjających warunkach.
Przy sprzyjających warunkach tak. I jeszcze ci powiem, wraca Patson Daka, najlepszy strzelec Salzburga i to na pewno jest ogromna jakość w ofensywie, więc tutaj spoko.
Dlatego moim zdaniem jak najbardziej ten BTTS-ik powinien siąść. Drugi mecz, Lipsk wygra z Basaksehirem. Lipsk ma na pewno świadomość, że on musi ten mecz wygrać. Jeśli tego nie zrobią, no to jeśli Paris Saint-Germain wygra z United, to odskoczą. Później będą musieli spiąć się na mecz z Paris Saint-Germain.
No zrobi się groźnie, zrobi się groźnie, tak.
Jeśli nie, z Paris Saint-Germain już grali, z United.
Z United, z United.
Z United, no różnie tam może być. United być może też będzie musiało walczyć o wszystko, dlatego Lipsk koniecznie ten mecz musi wygrać. Trzeci mecz to Krasnodar z Rennes. Gramy tutaj, że Rennes nie przegra i będzie maksymalnie 4 gole. W pierwszym meczu między tymi zespołami Rennes znacznie przeważało. Dlatego tutaj też gramy to, że Rennes meczu nie przegra. Zwłaszcza, że Rennes do awansu, no zakładając, że obie drużyny
No, to jest powiedzmy sobie mecz o Ligę Europy,
Tak, powiedzmy, że to jest mecz o Ligę Europy, ponieważ w następnej kolejce obie drużyny grają z Chelsea, grają z Sevillą, które już mają pewny awans, no ale zakładamy, że on w tych meczach, no mimo wszystko faworyci wygrają.
które już mają pewne wyjście.
W tej sytuacji Rennes do awansu wystarczy remis.
Mhm. Dobra, czyli po prostu no, nie mają przegrać tego meczu i ma być mało goli.
Dokładnie tak. Czwarty mecz to Klub Brugge z Zenitem, tutaj również gramy BTTS-a.
I również mecz o Ligę Europy.
Również mecz o Ligę Europy.
Prawdopodobnie.
Zenit musi ten mecz wygrać, żeby w ogóle się jeszcze liczyć w walce o europejskie puchary na wiosnę. Klub Brugge z kolei no, gra u siebie, też powinni coś kulnąć. Ostatni mecz, Borussia Dortmund z Lazio, gramy tutaj, tak jak już wcześniej mówiłeś o tym meczu. Borussia Dortmund przegrała ostatnio z Kolonią, przegrali poprzedni mecz z Lazio 3-1, także teraz nie mogą już sobie pozwolić na stratę punktów. Gramy to, że Borussia Dortmund nie przegra tego meczu, będą w nim minimum 2 gole, spokojnie myślę, że powinna ta linia zostać pokryta.
No dobra, i mamy tutaj 8,36, czyli nieco niżej niż u mnie. Jedno zdarzenie mniej, ale faktycznie chyba ciut, ciut taki pewniejszy kupon. Mi się najbardziej z tych zdarzeń nie podoba Toren, ale to takie moje osobiste przemyślenia, bo mogą mieć trudno w Rosji. No zobaczymy, jak będzie.
Słuchajcie, mamy dużo, dużo znowu propozycji na dzisiaj. Pamiętajcie, że my się całkowicie, maksymalnie bawimy tymi tasiemkami i to jest naprawdę fajna zabawa, jak się obserwuje te mecze. W ogóle w poprzednim miesiącu Jeremi był bardzo blisko, bo były dwie, gdzie zabrakło jednego meczu.
No i jednego gola można powiedzieć.
Co najciekawiej, jednego gola w obu przypadkach i najniższy kurs na kuponie to był. Gdzieś tutaj wam podrzucę, żebyście sobie rzucili okiem. Jest potencjał, jest potencjał. Ja zdecydowanie do poprawy, bo strasznie słabo to wyszło. Nie będziemy tu ukrywać, nie będziemy się wstydzić tych wyników, bo mamy się tym bawić, więc tutaj żadnej ściemy i przekłamywania nie będzie. Na dzisiaj, słuchajcie, to by było na tyle. Dzięki wielkie, że zostawiacie te łapy w górę, bo to naprawdę pomaga i subskrypcje, bo idzie kanał do przodu i bardzo nas to cieszy, bo jest fajna zabawa. Trzymamy kciuki za wasze kupony, trzymamy kciuki za nasze kupony. Bierzcie udział w konkursie, słyszymy się kiedy? W czwartek w Lidze Europy.
Czwartek Liga Europy.
Na razie, siema.